Siemano widzowie, tutaj Gteven. Dzisiaj sobie zagramy w Polish Car Driving, czyli taką grę o samochodach. Zobaczymy sobie tutaj pierw na obrazki, jak to wygląda. Jest Volkswagen, ciężarówka, BMK. Tutaj nawet Toyota Prius się schowała. O, nie wiem, pewnie w montażu wam to jakoś przybliżę. Co to? Dobra, dołączamy. Dobra, ładuje się. Dostałem nowego odznaka. Dobra, pomijamy ładowanie. O, jest tam. O, tutaj maluch i Seat Leon. Gazują sobie. O, autko. O! Fiacik, to mi się podoba. I tutaj będziemy robić RP, tylko sobie zobaczę sterowanie. Dobra, wszystko wiem. To jest kierunkowskaz, awaryjka, światła, długie, dzienne. Dobra, wszystko wiem. Dobra, to wsiadam do swojego bolida. W ustawieniach to... Dobra, czyli będziemy dostawać kursy, jak jest. To pierw to może sobie się tutaj przejedziemy. Są tutaj bogaci, jak na przykład Thanos. Jest czerwona. O, tak wyglądają awaryjki z przodu. Tak z tyłu, światła hamowania. Jak ktoś był ciekawy. O, jest jakieś zamówienie. Dobra, nie będę czekał 2 lata. Słaby zakręt ma ten maluch. Ale widziałem, że tutaj w tej grze to są jakieś dożynki, śmieciarki właśnie. Hoj, właśnie jakiś NPC to chyba był. Śmieciarki. O nie, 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 nie będę czekał. Tego to mi akurat, na to to mi akurat nie naciągnięcie. Ogólnie to był problem, bo ja dawno nie nagrywałem. O, tutaj sobie zaparkuję. Ja dawno nie nagrywałem i nie wiedziałem, jak działa mikrofon od słuchawek. Normalnie mi nie wykrył, ale to było trzeba w ustawieniach OBS-a poszmerać. No nie, no tutaj to akurat będę musiał poczekać. Pewnie w większości to będzie przyspieszone tempo.
O kurde. Fajnie driftuje ten maluch, ale na razie to daje światła. A ja nie wiedziałem, że maluch ma tutaj taki fajny ekranik. Pewnie go teraz nie widzicie. Fajny ekranik ma. A co, przyspieszenie? Widzę, już jesteśmy na miejscu, tylko to jest po drugiej stronie. Nie. O, tam jest zjazd. Tam o. Tutaj o. I z to, co możecie widzieć na speedzie, to mnie tak ślizgało. O, tutaj. Parkuję tu. O, jest mój elegancki maluch. I w ogóle tutaj to są osiągnięcia. Mam już tutaj 5. Jest profil. Są ustawienia, zasady, sklep, teleport. O, mapa. My jesteśmy tu, to idziemy chyba do Darłowa. Nie, to jest mapa 1 do 1 spiratowana z prawdziwego życia. O, <laughs> co za przypadek, akurat jeszcze kursik do Darłowa. Ej, ale tak, akurat to się nie spodziewałem. Chciałem jechać na Darłowo, to jeszcze kursik dostałem. Na pewno będziemy musieli bardzo szybko zmienić tego malucha, to maluszka, bo fajny jest, ale ten. No, ale bardzo się ślizga na zakrętach. Bardzo, bardzo się ślizga na zakrętach. Ale fajnie, że dostaliśmy za free, a nie, że nie musieliśmy biegać z buta z tym Urban Eatsem. Ale tutaj, takie by the way, to tutaj zamiast Uber Eats jest Urban. Prawa autorskie. Dobra, to co? Znowu speed?
O, jak jest jakiś znak na temat taksówek? Jeszcze lepsze pytanie. Czy tutaj są taksówki? O, jesteśmy już w Darłówku. Oho. Źle pojechaliśmy. Tutaj jedziemy. Dobra, proszę, paczuszka. W ogóle ten maluch to ma takiego... O, następny. O, pieszy! Przejście dla pieszych to oczywiście Naprawdę? Teraz to wszyscy będą zamierzali na przejściu iść, gdy ja się zatrzymałem. Dobra, zobaczmy, jakie są auta. Jest Mieszko Auto. Nie wiem, czy już mówiłem, czy nie, ale naszym celem, bo tutaj w pracach są auta i naszym celem jest zdobyć trackera, transita, Grabę Collect, no i taksi. To jest taki nasz cel. O, jest. Samochody są tutaj eleganckie. Myślę, że jako pierwsze autko to byłoby fajne takie Renault. To chyba uzbieramy na nie. Jakie jest najdroższe? Dobra, to ja myślę, żeby uzbierać na tego Vivika. Hatsu Vivik. O, tutaj są hybrydy. Toyota Prius i Toyota Corolla. O, dobra, to już chyba pierwsze, co kupimy, to tego Majestica. Respimy swego bolida. Ja to będzie taki ostatni kursik zrobimy i to chyba będzie na tyle. A pamiętajcie, to chyba też piszę w opisie wszystkie auta plus... Nie, nie wszystkie auta, podegowało mi się. Wszystkie jedno auto z tych, o. Jest. A nie, to jednak BP. To tam jest.
Uwaga, czy jest legit? Jedno auto z każdej tej kategorii. Tych wszystkich kategorii. Według przepisów oczywiście mamy czekać, aż się te światła zgasną. Wolno gazu. To nie jest maluch. To jest mój mały bolid. To jest mini bolid. O, prawko wolno zdać. Wiem, że jak jestem Urbanic, czy tam Zlow. <laughs> Chciałem powiedzieć Zlowo i dostałem Zlowo. Dobra, tutaj wykręcamy. O, ten maluch w ogóle pojechał zdać prawko. Życzymy mu, widzowie, powodzenia w komentarzu. O, i jak dotarliście do to... O, a co to? Dotarliście do tego momentu, to napiszcie: niech zda prawko. I dotarliście do tego momentu, to tak napiszcie. A ja jak będę miał czas, tam przypnę serduszko. O. A mi się... O, stać mnie. Na słowo honoru. Zabierzemy to na słowo honoru. Teraz to jest dopiero bolid. Szybsze. To jest... O, no, o, jednokierunkowa. Szybsze. Ten zestaw do mojego bolida się nazywa Na słowo honoru. To go biorę na słowo honoru, żeby się nie podarł. Albo żeby nie zmógł w deszczu. Ho, będą ja jak zmoknie. To będą giga, giga jaja. Jedziemy! La policja! O, prosta! To lubię. Pa, jak się rozpędzimy zara. No pa, widzu. W ogóle ja myślałem, że ta deska rozdzielcza będzie działała. Teraz się trochę zawiodłem. Aha, innych to ludzie wożą. Jak będę chciał, to sobie sam jakiegoś szofera załatwię. Ej, wyobraźcie sobie, że ja tutaj sobie stoję i ktoś mi na przykład w tym Hatsu przewozi. Także ja sobie siedzę, a on tak jedzie za mnie.
A myślałem, że tutaj jest policja. Tutaj może być policja, da się kraść auta, to jest bardzo, bardzo rozbudowana gra. Dobra, nie będę wam zawracał czasu, no i lecimy z przyspieszeniem. I tutaj też na miejscu się skończy nasza przygoda. O, przyjęło nam. Ej, o. Jeszcze sobie zobaczymy, jak tu... Zmiana kieszeni. O, chyba słyszałem, że wolno sprawdzić. To jeszcze pod koniec sprawdzimy. Dobra, to byłoby, widzę, na tyle. Na